Kiedyś w jednym z traktatów ewangelizacyjnych znalazłem taką, taki wymyślony dialog między Bogiem Ojcem a Jego Synem w sprawie swojej śmierci. I ojciec mówi tak: mój drogi synu, ta śmierć będzie dla ciebie straszna. Będziesz cierpiał bardziej niż ktokolwiek, kto chodził po ziemi. Doświadczysz tego, czego żadne z moich dzieci nigdy nie doświadczy. Widzisz, żeby zrobić dla nich miejsce w naszej rodzinie, będę musiał się ciebie zaprzeć, synu. Będę musiał odrzucić cię i opuścić, zostawiając cię samotnego w godzinie twojej śmierci, synu. Samo piekło nie byłoby dla ciebie tak straszliwe, jak będzie to odcięcie ode mnie. Krople potu pojawiły się na czole Jezusa, lecz znów ta żywa obecność Ojca otoczyła go swoją mocą, utrzymując w nieskończonym spokoju. W końcu Jezus spojrzał w górę. Ojcze, jestem zdecydowany przez to przejść. Każde słowo jest wypowiedziane przez Jezusa oddzielnie, jakby wyrwane z głębi Jego serca. Mój synu, w tej godzinie na krzyżu, kiedy będziesz cierpiał najbardziej, kiedy będzie się wydawało, że cały smutek załamie cię i unicestwi, chcę, abyś pamiętał, że ja doświadczam oślepiającej agonii. Moje ojcowskie serce będzie złamane, gdy będę patrzył, jak mój umiłowany syn, klejnot mojego serca, jest ode mnie oderwany i zabity. Ale kochamy ich, Ojcze, kochamy ludzkość. Chcemy to zrobić, bo ich kochamy. I dlatego tak bardzo pragniemy, aby byli częścią nas. Dialog wymyślony, ale bardzo prawdopodobny. Ponieważ człowiek przez grzech odszedł od Boga, Bóg musiał dać kogoś, kto przeżyje życie bezgrzeszne i wycierpi karę oddzielenia od Boga Ojca. Bóg ustanowił pewne prawa i ich nie łamie. Na tym polega część Jego miłości, że jest wierny i sprawiedliwy. I On wypełnił swoją sprawiedliwość, kiedy Jezus Chrystus umarł za ciebie i za mnie. I niezrozumienie tego, co uczynił Jezus na drzewie krzyża oraz niezrozumienie tego, że po tej stronie życia nie jesteśmy jeszcze w niebie, ale w tą stronę idziemy, czyli problem cierpienia, cierpienia, które niesłusznie, ale z własnej woli wycierpiał Jezus i cierpienia, które nas spotyka często też niesłusznie, bo żyjemy w świecie, który już nie jest doskonały po grzechu pierworodnym. Ten problem cierpienia często przeszkadza człowiekowi w tym, żeby naprawdę zrozumiał Boga i Jego miłość. Popatrzmy chociażby na fragment Ewangelii, który będziemy czytać, ponieważ czytamy cztery Ewangelie skompilowane do jednej opowieści.
Czyli Jezus zapytał, to rozważaliśmy wczoraj, kim On jest dla uczniów. Piotr powiedział, ty jesteś Mesjasz. Od tego czasu Jezus zaczął im wyraźnie mówić o śmierci, która miała go spotkać, o tym, że będzie musiał znosić cierpienia z rąk przywódców żydowskich i że zostanie zabity, lecz po trzech dniach powstanie z martwych. Wtedy Piotr wziął go na stronę i zaczął przekonywać: porzuć te myśli, Panie, nie spotka cię nic złego. Lecz Jezus odwróciwszy się rzekł: idź precz, szatanie, jesteś dla mnie groźną pułapką. Rozumujesz po ludzku, a nie po Bożemu. Potem zwrócił się do uczniów. Kto chce być moim uczniem, niech zrezygnuje z własnych ambicji, niech weźmie swój krzyż i idzie za mną. Każdy, kto żyje tylko dla siebie, zmarnuje swoje życie, lecz kto poświęci je dla mnie, odzyska je. Cóż z tego, że zdobędziesz cały świat, gdy stracisz swoją duszę? Czy jest coś cenniejszego niż ludzka dusza? Jeśli ktoś teraz wstydzi się mnie i mojej nauki, to ja, Syn Człowieczy, także będę się go wstydził, gdy powrócę kiedyś w swojej chwale oraz chwale Ojca i świętych aniołów i będę sądzić każdego człowieka na podstawie jego czynów. A niektórzy z was tutaj obecni dożyją chwili, gdy zobaczą przychodzącego mnie w moim królestwie. Bardzo bogaty tekst, jak każdy tekst biblijny, ale tutaj skupiamy się na tym, że po pierwsze Piotr nie rozumie, dlaczego Jezus musiał umrzeć. Tak? To jest to, czemu przyglądaliśmy się na początku tej audycji. Dlaczego Jezus musiał umrzeć? To jest główne, główna rzecz całej Biblii. Natomiast druga rzecz, są cierpienia. I te cierpienia mogą sprawiać, że ludzie odchodzą od Boga. Jednym z cierpień jest to, co mówi Jezus w tym fragmencie, czyli cierpienie z powodu tego, że przyznajesz się do Jezusa. Są takie momenty w życiu, kiedy ktoś cię zapyta, a ty wierzysz w Boga? Są takie chwile w życiu, kiedy będziesz wy- dokonywał wyborów moralnych ze względu na Jezusa i ludzie mus- nie muszą wiedzieć, że to jest ze względu na Jezusa, ale będą się śmiali z twoich wyborów moralnych. Są takie trudne chwile, kiedy opowiadamy się po stronie Jezusa i wtedy, ponieważ opowiadamy się, po, będziemy wyśmiani, będziemy odrzuceni, spotkają nas przykrości. Niektórzy zostali męczennikami, dlatego, że wierzyli w Jezusa Chrystusa. Pamiętam ten moment, kiedy jakiś szaleniec, i to chyba też nastolatek, nie pamiętam, to było z dwadzieścia parę lat temu, w Stanach Zjednoczonych podchodził do dzieci i pytał, czy, wierzy, czy wierzą w Jezusa, i kiedy mówiły, że tak, to ich zabijał. Okropna rzecz i tak wielkie cierpienie. Ale są też takie cierpienia, które wprost nie wiążą się z tym. Jakaś choroba, wołasz do Boga, modlisz się, postępujesz względem tego, yy, według tego, co mówi lekarz, medycyna i nie przychodzi uzdrowienie.
Jakiś związek, na którym ci zależało, twój współmałżonek, twoja współmałżonka, robiłeś wszystko, co mogłeś, modliłeś się, ta osoba odchodzi, opuszcza cię. Różne mogą być rzeczy, cierpienia, które są niezawinione albo są to konsekwencje naszych wyborów, ale wiemy, że ktoś inny robił podobne rzeczy, nawrócił się i Bóg zabrał konsekwencje, w tym wypadku nie zabiera. I to jest chyba najtrudniejszy moment. Moment, kiedy decydujesz, czy dalej wierzysz, że Bóg jest dobry, czy w tym momencie odsuwasz te myśli i mówisz, to nieprawda, że On jest dobry, odchodzę od Niego. I oczywiście ty i ja mamy prawo stanąć przed Bogiem i powiedzieć, czuję się tak, jakbyś mnie opuścił, czuję się tak, jakbyś mnie zostawił, czuję się tak, jakby Tobie na mnie nie zależało. Mamy prawo to wypowiedzieć przed Bogiem. Mamy prawo wypowiedzieć to, jak się czujemy. I możemy dodać potem, jednak wierzę w to, co mówi Twoje słowo. Wierzę, że jesteś dobry, chociaż tego nie rozumiem. Wierzę, że to w tym wszystkim współdziałasz dla dobra mojego oraz moich bliskich. Daj mi siłę, daj mi moc przejść. Oczywiście możemy w każdej chwili. Mamy prawo wołać i powinniśmy wołać, żeby Bóg zabrał od nas to zło. Ale kiedy nie zabiera, kiedy to zło nie odchodzi, to jest ważne, jaką decyzję wtedy podejmiemy i co wtedy zrobimy. Jezus też, kiedy był przed swoją męką, On wiedział, że zmartwychwstanie. On wiedział, że to dla naszego dobra, ale modlił się, Ojcze, nie chcę, ale bądź wola Twoja. I Ojcze, my przychodzimy do Ciebie i dziękujemy Ci, że Ty jesteś dobry i prosimy Cię, tchnij w nas swojego ducha. Nie dopuść, abyśmy ulegli w pokusie lub załamali się w doświadczeniu, ale wybaw nas od wszelkiego zła i poprowadź nas Twoimi drogami, abyśmy przynieśli plon obfity, plon stokrotny i plon trwały dla Twojego Królestwa. Amen.